Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przybywam do Was z albumem na narodziny dziecka. Album pomieści zdjęcia z pierwszego roku życia maluszka oraz kilka dodatkowych. Zobaczycie, jak zacznę prezentację. Na okładce jest napis Nasz mały cud. Najprawdopodobniej do tego albumu dorobię jeszcze imię, jednak czekamy, aż maleństwo się narodzi i rodzice to imię nadadzą, bo jeszcze nie jest pewne, jakie to imię będzie. Poczekajcie, leciutko sobie jeszcze tu poprawię. Ok. Album składa się z sześciu kart. Jego format to około dwadzieścia jeden na szesnaście. Jest przygotowany na zdjęcia formatu w większości dziewięć na trzynaście. Jednak jest kilka takich miejsc, gdzie to zdjęcie może być większe lub może być kilka mniejszych. Po otwarciu na pierwszej stronie właśnie mamy te dodatki. Mianowicie na pierwszej okładkowej stronie mamy miejsca przygotowane na zdjęcia mamusi w ciąży. Mm, może z momentu, jak się dowiedzieli, że to dzieciątko będzie. Natomiast tutaj jest kieszeń przygotowana na zdjęcia U S G. Tu jest sadzona mata, ale ja podejrzewam, że ona w tym miejscu się nie przyda, ponieważ zdjęcia U S G mają inny format. Jest metryczka. Witaj na świecie, data urodzenia, godzina, waga, wzrost, do uzupełnienia, z tyłu puste miejsce albo do wypisania czegoś, albo do wklejenia zdjęcia. Napisik oto ona i na każdej stronie jest zaznaczony miesiąc. Jeszcze jedna karta na zapiski i trzy maty. W większości te miejsca są oznaczone, jaki format zdjęć najlepiej wkleić w danym miejscu. Aczkolwiek, tak jak mówię, większość, yy, większość tych miejsc jest przygotowana na zdjęcia formatu dziewięć na trzynaście. Drugi miesiąc. Napis Nieskończona miłość. Karta na zapiski. Z drugiej strony czysta, żeby dobrze było pisać. I kilka miejsc na zdjęcia.
I dwójeczka. Trzeci miesiąc za wskazóweczką zamknięty, klapka w górę, klapka w dół, misiaczek oraz jeszcze jedna karta na zdjęcia. Oczywiście we wszystkich kieszeniach można zdjęcia również włożyć luzem, gdyby tych miejsc było mało. Czwarty miesiąc. To są takie klapki wsadzone za opaskę. Znowu karteczka na zapiski i maty na zdjęcia. Na piątym miesiącu dziecko jest z pięknym darem oraz karta. Kartę oczywiście można włożyć w dowolne miejsce i w dowolnym momencie ją uzupełniać. Twoje kroki milowe, imię, data urodzenia oraz pierwszy uśmiech, pierwszy śmiech, podnoszenie główki, obracanie się, przesypianie nocy, siedzenie bez pomocy, trzymanie butelki, pierwsze słowo, raczkowanie, stawanie, stanie samodzielnie, picie z kubeczka i pierwsze kroki. Myślę, że jest to świetna sprawa na taki mini pamiętnik dla rodziców i, i zapisanie sobie tych najważniejszych momentów. Książeczka na cztery zdjęcia oraz jeszcze ma jedna mata na kolejne dwa. Szósty i siódmy miesiąc jest to środek albumu. Strony są symetryczne. Są to dwie kieszenie i w każdej kieszeni jest karteczka na zapiski, mata, oczywiście na matę możemy przyklejać zdjęcia dwustronnie oraz książeczka na cztery zdjęcia. W drugiej kieszeni jest dokładnie to samo, więc już nie wyciągam. Oczywiście zaznaczone, yy, ostrość się zgubiła. Ok. Yy, na każdej stronie zaznaczone miesiące. Ósmy miesiąc. Klapka w górę na dwa zdjęcia. Tutaj myślę, że ta grafika jest tak ładna, że szkoda ją zaklejać, więc sugerowałabym raczej jakieś zapiski na górze tej strony, ale całość się otwiera i mamy kolejne miejsca na zdjęcia. W kilku miejscach są takie puste strony. Możemy tu wkleić dwa zdjęcia dziewięć na trzynaście lub powycinać jakiś kolaż i zrobić jakiś kolaż zdjęć. I kolejne miejsce na zapiski, tym razem pierwszy ząbek Po prawej stronie dziewiąty miesiąc i dwie klapki. I kolejne miejsca na zdjęcia. Dziesiąty miesiąc schowany jest za magnesem. sto procent ideału. I trzy klapki na łącznie siedem zdjęć. Jedenasty miesiąc również schowany za magnesem. Tutaj nam się to wszystko pięknie będzie trzymało. Raz, dwa, trzecie zdjęcie i tutaj spokojnie kolejne dwa można wkleić. Dwunasty miesiąc. Codziennie uczysz mnie, jak mam Cię kochać. Przyklejony napis na klapce otwieranej do góry. Tu zmieści się zdjęcie prawie trzynaście na osiemnaście. Minimalnie mniejsza jest ta klapka, ale nie pisałam tego, ponieważ można wkleić też zdjęcia mniejsze. I dwie maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście. No i jak to w kieszeni, tutaj również możemy tych zdjęć umieścić więcej. I karteczka na zapiski. No i na ostatniej stronie okładkowej myślę, że idealnie będą się tu prezentować zdjęcia z roczku. Cztery maty. Maty możemy umieścić w dowolnym miejscu albumu, tam gdzie będą potrzebne, albo zostawić tutaj na końcu właśnie na zdjęcia z roczku. No. Na okładce moje logo oraz naklejeczka, którą bardzo, bardzo lubię. Trzymasz w ręku rękodzieło, przedmiot zrobiony z miłością i starannością o każdy szczegół. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Cieplutko Was pozdrawiam. Pa, pa!